During dinner, podczas kolacji. While I was having dinner, podczas gdy jadłem kolację. During łączymy z rzeczownikiem, natomiast while ze zdaniem, czyli jakiś podmiot, orzeczenie. The police arrived while the thief was climbing up the ladder. Policja przyjechała, podczas gdy złodziej wspinał się po drabinie. His guests broke several glasses during the party. Jego goście stłukli kilka szklanek podczas imprezy. While the detective was looking for some traces, he found a burglar under the bed. Podczas gdy detektyw szukał śladów, znalazł włamywacza pod łóżkiem. We don't spend much time outdoors during winter months. Nie spędzamy dużo czasu na zewnątrz podczas miesięcy zimowych. Spójrzmy na błędy. Ktoś załomotał w drzwi, podczas gdy pakowali biżuterię. Someone banged on the door during they were packing jewelry. Niestety jest to zdanie błędne. Po słowie during wstawiamy rzeczownik, a nie wykonawcę z czasownikiem. Someone banged on the door while they were packing jewelry. Przetłumacz zdanie. Zasnęła podczas filmu. She fell asleep during the movie.